Zajmiemy się teraz kilkoma wyrażeniami z dialogu, ze zdań, którym przyglądaliśmy się na poprzedniej lekcji i postaramy się te wyrażenia utrwalić w innych zdaniach, w innych zastosowaniach. Andare a fare qualcosa, andare a fare qualcosa. Iść coś zrobić. Pensare di fare qualcosa, pensare di fare qualcosa. Zamierzać coś zrobić, myśleć o czymś, aby to zrobić. Planować coś zrobić. I oto przykłady użycia w innych zdaniach, nie w tych z dialogu. Qualche volta, quando ho tempo, vado a fare una camminata in montagna. Qualche volta, quando ho tempo, vado a fare una camminata in montagna. Czasami, gdy mam czas, jadę, idę przejść się w góry. E questa volta dove pensi di andare a fare trekking? E questa volta dove pensi di andare a fare trekking? A tym razem gdzie zamierzasz iść na trekking? Questa volta vado sul sentiero degli dei. Questa volta vado sul sentiero degli dei. Tym razem idę na ścieżkę bogów. I słówka. Qualche, qualche, kilka. Jakiś, jakaś. Una volta, la volta. Na przykład w sformułowaniu questa volta, questa volta, tym razem. Volta, czyli taki rodzaj kolejności, tak? Questa volta. A w pierwszym zdaniu mamy qualche volta, qualche volta, czyli dosłownie by to było kilka razy. Qualche volta. Przetłumaczymy jako czasem, niekiedy. Una camminata, camminata, długa wycieczka piesza, trekking. Zdanie wyglądało tak. Qualche volta, quando ho tempo, vado a fare una camminata in montagna. I dalej słówka. Il sentiero, il sentiero to jest ścieżka. W trzecim zdaniu mamy il sentiero degli dei. Jest to ścieżka bogów. Bóg czy bóstwo to jest il dio, il dio. W liczbie mnogiej mamy dei, dei, czyli bogowie bóstwa, ewentualnie bez akcenciku, ale dla dei, dla dei o dziwo jest rodzajnik li. Li dei, li dei. Mówiąc krótko, wzięło się to stąd, że kiedyś słowo dio brzmiało idio. Zaczynało się na i. W liczbie mnogiej brzmiało wtedy, jako bogowie, idii. Zaczynając się na i, wymagało rodzajnika li w liczbie mnogiej. Li i di.
Mamy więc tutaj wyjątkowo rodzajnik li, li dei, li dei, bogowie. A zatem il sentiero degli dei, il sentiero degli dei, czyli ścieżka bogów. Preposizione di plus li dei. Il sentiero di plus li dei daje nam degli dei. W zdaniu było vado sul sentiero degli dei. Sul sentiero, sul sentiero, czyli na ścieżkę, na ścieżce. Preposizione su znaczy na, na czymś, plus il sentiero, sul sentiero. Oto widok z Il Sentiero degli Dei. Nazwa nie wzięła się przez przypadek, czyli ścieżka bogów. Tutaj akurat mamy widok na Positano, na wybrzeżu amalfitańskim. Wszystkie zdania jeszcze raz. Qualche volta, quando ho tempo, vado a fare una camminata in montagna. E questa volta dove pensi di andare a fare trekking? Questa volta vado sul sentiero degli dei. I kolejne zdania z tymi wyrażeniami andare a fare qualcosa. La settimana prossima andiamo in montagna a sciare. W przyszłym tygodniu jedziemy w góry pojeździć na nartach. A sciare. Andiamo a sciare. Sciare to jest jeździć na nartach. I dalej. Dove pensate di andare? Dove pensate di andare? Czyli po polsku, gdzie się wybieracie, gdzie myślicie, aby pojechać, gdzie planujecie pojechać. Al Terminillo, al Terminillo, na Terminillo. Z kolei il Monte Terminillo, il Monte Terminillo, czyli góra, powiedzmy, tak? Góra Terminillo, czy też masyw, wzgórza Terminillo. To jest masyw górski w Apeninach, w prowincji Lazio, ale mnie chodzi tutaj o to, że nazwa Terminillo występuje, jak większość nazw geograficznych, z rodzajnikiem. I słówka la settimana, la settimana tydzień, la settimana prossima, przyszły tydzień, nadchodzący tydzień. Prossimo, prossima, przyszły, przyszła, nadchodzący, nadchodząca. La settimana prossima, nadchodzący tydzień. Sciare, jeździć na nartach. Are, czyli pierwsza koniugacja. Andare a sciare, jechać na narty. Il monte, il monte, wzgórze, góra. Jak większość nazw geograficznych, także Terminillo, tak, Monte Terminillo, używa rodzajnika. Il Terminillo. A zatem mamy tutaj prepozycjonę a, ponieważ andare al Terminillo, andare a plus il Terminillo, czyli al Terminillo, jechać, czy iść na, czy do Terminillo.
La settimana prossima andiamo in montagna a sciare. Dove pensate di andare? Al Terminillo. I kolejne zdania. Venite con me a visitare il Pantheon stasera. Venite con me a visitare il Pantheon stasera. Czy idziecie ze mną, czy pójdziecie ze mną zwiedzić Panteon dziś wieczorem? Venite con me a visitare. Czyli sformułowanie andare a visitare, andare a visitare możemy ująć też jako venire a visitare. Andare a visitare jest analogiczne do venire a visitare, ale jak pamiętamy, venire stosujemy tylko w pewnych okolicznościach. I dalej. A zatem venite con me a visitare il Pantheon stasera. No, questa sera pensiamo di andare a visitare Castel Sant'Angelo. No, questa sera pensiamo di andare a visitare Castel Sant'Angelo. Nie, tego wieczora, questa sera, czyli dziś wieczorem, zamierzamy zwiedzić Zamek Świętego Anioła. I trzecie zdanie. Ktoś zawiedziony mówi: vabbè, ci andiamo un'altra volta. Vabbè, ci andiamo un'altra volta. No dobrze, no dobra, pójdziemy tam innym razem. Sera, la sera, czyli wieczór. Uwaga, sera we Włoszech zaczyna się już praktycznie po obiedzie, czyli około czternastej trzydzieści Włosi mówią już sera. A więc stasera dziś wieczorem, począwszy od popołudnia. Castello, castello, il castello, zamek. Castel, castel to też zamek. Słówko castello zostało tu skrócone, obcięte lo, tak, castel, co zwykle się dzieje, kiedy mówi się o pełnej nazwie tego zamku, tego obiektu. A więc Castel Sant'Angelo, Castel Sant'Angelo. Nazwa, Zamek Świętego Anioła. Słówko santo, święty, santa, święta i rzeczownik angelo, angelo, anioł, un angelo, l'angelo. A zatem Sant'Angelo, Sant'Angelo, święty anioł. I tego rodzaju zbitkę, jak tutaj, dwa wyrazy połączone apostrofem, mamy właściwie zawsze wtedy, kiedy mamy do czynienia ze słówkiem santo, które poprzedza jakieś inne słowo czy imię na samogłoskę. A więc można by powiedzieć, że chodzi o Santo Angelo, tak, święty anioł, ale tutaj praktycznie zawsze powiemy Sant'Angelo.
I dalej. Altro, altra, inny, czy następny, tak? Inna, następna, w zależności od kontekstu. Tutaj akurat kontekst un'altra volta, un'altra volta, czyli następnym razem, innym razem. W zdaniu mamy ci andiamo, vabbè, ci andiamo un'altra volta. I cóż to ci tutaj robi? Ci andiamo, tak? Pójdziemy tam. Jest to ta nasza cząstka ci, która zastępuje nazwę miejsca, a czasami całe zdanie potrafi zastąpić. Tutaj akurat zastępuje Castel Sant'Angelo. A więc moglibyśmy powiedzieć andiamo a visitare Castel Sant'Angelo. Ci andiamo, tak? Andiamo a visitare Castel Sant'Angelo. Ci andiamo. Ci, czyli Castel Sant'Angelo lub ewentualnie ci jako zastępujące a visitare Castel Sant'Angelo. Venite con me a visitare il Pantheon stasera? No, questa sera pensiamo di andare a visitare Castel Sant'Angelo. Vabbè, ci andiamo un'altra volta. Jeszcze słówko o słówku vabbè. Vabbè to jest kolejne wcielenie va bene. Va bene brzmi neutralnie, znaczy dobrze. Natomiast te wcielenia typu vabbè pisane przez H czy vabbè pisane z E akcentowanym, one mogą mieć różne odcienie emocjonalne. Tutaj ktoś jest zawiedziony, że nie chcą z nim iść do Panteonu, więc mówi, no dobra, okej, vabbè, ci andiamo un'altra volta. No dobra, pójdziemy innym razem. Przeczytam wszystkie te zdania tylko po włosku. Qualche volta, quando ho tempo, vado a fare una camminata in montagna. E questa volta dove pensi di andare a fare trekking? Questa volta vado sul sentiero degli dei. La settimana prossima andiamo in montagna a sciare. Dove pensate di andare? Al Terminillo. Venite con me a visitare il Pantheon stasera? No, questa sera pensiamo di andare a visitare Castel Sant'Angelo. Vabbè, ci andiamo un'altra volta. Oczywiście po lekcji wideo warto zajrzeć do e-booka oraz zrobić ćwiczenia. W następnym filmie będziemy utrwalać kolejne wyrażenia z dialogu na przykładzie konkretnych zdań. Teraz to wszystko. Grazie.